Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was na rytuał pełni w znaku Bliźniąt. I kochani moi, zapraszam Was do naszej wspaniałej ceremonii, gdzie będziemy uwalniać się od wszelkich ograniczeń, ograniczeń zewnętrznych, ograniczeń wewnętrznych, które też mamy w sobie. Pamiętajcie, kochani, że najlepsze, co możemy zrobić dla siebie, to właśnie to, żeby nigdy nie czuć się zniewolonym, nawet jeżeli występują różne okoliczności zewnętrzne, które mogą być trudne. A więc oczyszczam naszą przestrzeń i zapraszam do tego, żebyście poczuli się dobrze, poczuli się spokojnie. To będzie bardzo piękny czas. Pięknie widzę, że się zbieracie, co mnie bardzo cieszy. Tutaj jeszcze przygotuję nasze kadzidło. Kochani moi, zapraszam Was także, moi drodzy, do eliksirów na miłość i na dobrobyt. Te eliksiry, kochani, powstaną właśnie podczas pełni. Możecie sobie łączyć je z pakietami świątecznymi, które już są też przygotowane i są w każdym opisie pod filmem. Także zapraszam Was do zamawiania świec. Świec właśnie, które widzicie, z wosku pszczelego. Bardzo długo czekaliście na te świece i o nie też pytaliście. One wchodzą już na stałe do naszego tutaj asortymentu. Także też w zestawach świątecznych możecie je sobie zamówić, kochani moi. Otwieram magiczną księgę i otwieramy nasz krąg.
Otwieram ten krąg mocą światła i miłości. Magię czynię w spokoju, harmonii i czystości. Ochrona i opieka przez strażników żywiołów ziemi, powietrza, ognia, jest wody jest nam zapewniona. W tym kręgu tylko dobro się zbiera i spełnienie szybko się dokona. Tutaj swe intencje wysyłać będziemy, a strażnikom żywiołów za pomoc serdecznie dziękujemy. Krąg jest otwarty, krąg jest chroniony. Tutaj magia jest czyniona. Czar szybko się dokona. Krąg jest otwarty, krąg jest chroniony. Tutaj magia jest czyniona, czar i spełnienie szybko się dokona. Krąg jest otwarty, krąg jest chroniony. Tutaj magia jest czyniona. Czar i spełnienie szybko się dokona. Do kręgu wzywam i zapraszam następujące istoty o czystym sercu i szczerych intencjach. Zapraszam Leokadię. Witaj, Leokadio. Jesteś w kręgu, poczuj się chroniona. Zapraszam Klaudię. Witaj, Klaudio. Jesteś w kręgu, poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Zapraszam Bernadetę. Witaj, Bernadeto. Jesteś w kręgu, poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Zapraszam Marlenę. Witaj, Marleno. Jesteś w kręgu, poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Zapraszam Alinę. Witaj, Alino. Jesteś w kręgu, poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Zapraszam Mariolę. Witaj, Mariolu. Jesteś w kręgu, poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona.
Zapraszam Kasię. Witaj, Kasiu, jesteś w kręgu. Poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Zapraszam Małgorzatę. Witaj, Małgorzato, jesteś w kręgu. Poczuj się bezpiecznie, jesteś chroniona. Niech ten magiczny czas wypełni mocą kreacji i miłości nas. Niech się nam dobrze dzieje i wiedzie, szczęście dopisuje, a dobry los nami opiekuje. By dobrze nam się działo i wiodło, a szczęście i dobry los nigdy nie zawiodło. Dzisiaj nastał czas uwolnienia od wszelkich ślubów, przyrzeczeń i duchowego oraz fizycznego zniewolenia. Zrywam wszelkie ograniczające nas umowy, kontrakty, klątwy, uroki i złorzeczenia, gdyż moja dusza pragnie wyzwolenia. Przecinam wszelkie więzy energetyczne, podczepy, umowy karmiczne, które odbierają mi moc i godność. Zabraniam, zabraniam, zabraniam. Na ingerencję negatywnych energii istot widzialnych i niewidzialnych, które w sposób świadomy bądź nieświadomy czyniły na moją szkodę. Uwalniam się, uwalniam się, uwalniam się. Niech tak się stanie, a więc tak jest. Niech tak się stanie, a więc tak jest. Niech tak się stanie, a więc tak jest. W intencji strażników żywiołów o pomoc prosimy, gdyż dla naszego najwyższego dobra magię czynimy. Każdy, kto jest obecny w kręgu i ma czyste serce, niech teraz zamknie oczy i nada swojej intencji mocy. Kochani, to jest ten moment, gdzie proszę Was, abyście pomyśleli o swojej intencji, od czego pragniecie się uwolnić. To może być gniew, strach, złość, ale to też może być bieda, poczucie bycia niewystarczającym, problemy ze zdrowiem. Uwalniam się od Od czego? Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Leokadii dla jej najwyższego dobra. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Klaudii. Dla jej najwyższego dobra. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Bernadety dla jej najwyższego dobra. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Marleny dla jej najwyższego dobra. Nie wiem, kochani, czy to też widać u Was. W każdym razie ja na to zwróciłam uwagę.
Zmienił się kolor nagrania. Zrobiło się bardzo, bardzo jasno. Ja chcę powiedzieć, że no, kolor jasny jest informacją o czystości, o tym, że oczyszczamy się, że wchodzimy z czystością i lekkością. Widzę, że teraz ekran już zmienił kolor, ale był taki moment. Także jest to ważna informacja. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Aliny dla jej najwyższego dobra. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Marioli dla jej najwyższego dobra. Och, dużo poszło. <laughs> Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Kasi dla jej najwyższego dobra. Zamówienia, prośby i pragnienia wysyłam w intencji Małgorzaty dla jej najwyższego dobra.
Niech moc magii rozpuści wszelkie zniewolenia, obciążenia i ograniczenia, gdyż nasza dusza pragnie wyzwolenia. Wszystko, co złe, w dobro się zamienia, a mrok w światło i miłość się przemienia. Niech tak będzie, a więc tak jest. Niech tak będzie, a więc tak jest. Niech tak będzie, a więc tak jest. Kochani moi, nasza ceremonia dobiega końca. Najbliższe 2 tygodnie do nowiu są wspaniałym czasem na uwalnianie się od zbędnych bagaży emocjonalnych, a także bagaży być może w sensie dosłownym. Ponieważ księżyc teraz będzie ubywać, a więc ta energia będzie nam pomagać też robić porządek w naszym życiu i w naszej przestrzeni po to, żeby podczas nowiu zasiać coś nowego, coś dobrego, ale żeby to nowe i dobre mogło przyjść, stare musi odejść. Kochani moi, dzisiaj mamy 27. Nie bez powodu jest to właśnie taka data. Dlatego, że 2 plus 7 równa się 9. Więc czas zakończeń. To jest właśnie bardzo dobry moment na to, żeby przed zakończeniem roku zrobić takie podsumowanie, pochylić się nad swoim życiem i pozbyć tego, co zbędne, lub to, co zbędne, przetransformować w to, co pożyteczne. Zamykam magiczny krąg mocami moimi. Dziękuję za wsparcie strażnikom czterech żywiołów. Ziemi, powietrza, ognia i wody, żeście do nas przybyli i nas chronili. Krąg jest po trzykroć zamknięty, po trzykroć skończony. Niech tak będzie, a więc tak jest. Krąg jest po trzykroć zamknięty, po trzykroć skończony. Niech tak będzie, a więc tak jest. Krąg jest po trzykroć zamknięty, po trzykroć skończony. Niech tak będzie, a więc tak jest. Magia się dokonała, kochani moi.
Życzę Wam, bo moje przemyślenia to właśnie najlepsze, co możemy zrobić dla siebie, to składać sobie życzenia. Zawsze, nie tylko na święta. Ponieważ moc życzeń jest niezwykle magiczna. Jeżeli ktoś życzy nam dobrze z serca, jest to o niebo lepsze niż otrzymanie prezentu takiego materialnego. Więc życzę Wam wszystkiego, czego pragniecie, by się to dokonało i abyście byli wszyscy kochani wolni, a w każdym problemie znajdowali natchnienie. Kochani moi, zapraszam Was także do eliksirów na miłość i na dobrobyt. One będą czynione podczas właśnie pełni w Bliźniętach, ponieważ tak jak podkreślam, pełnia to najbardziej magiczny czas w miesiącu, ponieważ mamy największą kumulację energii. Te eliksiry możecie zamawiać w świątecznych pakietach razem z świecami właśnie tutaj ręcznie wykonywanymi na dobrobyt. Także zapraszam Was do pakietów świątecznych, które już są przygotowane. I 21 grudnia będziemy czynić bardzo duży i potężny rytuał przyciągania bogactwa do naszego życia. Także zapraszam Was, dziękuję, że jesteście, trzymajcie się cieplutko i dziękuję za tak dużo pozytywnych komentarzy, serduszek, kwiatuszków. Jesteście naprawdę wspaniali. <laughs> Także dziękuję Wam i pa pa.